Pani minister, panie pośle, drodzy państwo, to bardzo ważna chwila, kiedy minister sam osobiście chce odwiedzić placówkę w Sokółce, a wiemy dokładnie, że potrzeby żłobkowe i przedszkolne są zawsze niezaspokojone w każdym mieście, ponieważ kiedy coś się rozwija, kiedy powstał żłobek w Sokółce, budowaliśmy go z zamiarem wybudowania o wiele większej ilości miejsc żłobkowych i o 30 miejsc niż była potrzeba go wybudowaliśmy. Okazało się po już pierwszym roczniku, po roku czasu funkcjonowania żłobka, że tych miejsc jest za mało, ponieważ ludzie zaczęli meldować się w Sokółce, osiedlać się i z innych gmin, ponieważ w innych gminach nie ma żłobka, i zaczęli te właśnie dzieci oddawać do naszego żłobka. Teraz mamy braki, jeżeli chodzi o miejsca. I ludzie czekają od 2 w nocy w kolejce i chcemy temu zaradzić. Jakiś czas temu rozpoczęliśmy, pani minister, projekt nowego przedszkola z większą ilością oddziałów żłobkowych. Chcemy panią minister po tym dzisiejszym spotkaniu zaprosić jeszcze tu niedaleko do przedszkola, żeby pani zobaczyła, jak wygląda to przedszkole, które chcemy zburzyć. Ono jest bardzo stare, jedno z pierwszych w Sokółce. Nie nadaje się już do użytku i na to miejsce postawić o wiele większe, 2 razy większy budynek, tak aby można było zaspokoić potrzeby nie tylko przedszkolne, ale głównie żłobkowe. Cieszymy się, że do naszej miejscowości ludzie się sprowadzają z dziećmi, bo to jest rozwój. Pani minister, bardzo dziękuję za wizytę. Pani już troszeczkę zobaczyła, co się tutaj dzieje w przedszkolu naszym. No i czekamy na wrażenia i czekamy na pomoc, bo za rok czasu będziemy składać właśnie do pani wniosek o wsparcie finansowe na budowę nowego przedszkola z oddziałami żłobkowymi i liczymy na pomoc pani, taką serdeczną, i na pomoc pana posła. Mam nadzieję, że ją otrzymamy. Wierzę w to bardzo. Pani minister, proszę.
Bardzo dziękuję. Ja się niezwykle cieszę, że mogę być dzisiaj z Państwem w Sokółce i że mogę odwiedzać ten miejski żłobek, w którym aż 82 dzieci znalazło miejsce takiego dziennego pobytu, gdzie mogą rozwijać swoje umiejętności, usamodzielniać się, gdzie mamy piękną infrastrukturę, bo to widać po prostu gołym okiem, ale widać przede wszystkim ogromne zaangażowanie wszystkich pracowników, którzy to miejsce tworzą, wkładają serce w towarzyszenie w rozwoju dzieciom i to jest to, co jest dla nas najważniejsze. W tym tutaj holu, w którym właśnie stoimy, jak słyszeliśmy przed chwilą, zebrały się właściwie wszystkie osoby, które odpowiadają tutaj za politykę społeczną. I ja chciałam Państwu w tym momencie złożyć wielkie podziękowania i gratulacje za to, co Państwo robicie, bo nasze zadania mogą być najbardziej ambitne, ale one są najważniejsze wtedy, kiedy nie zapominamy o tym, że najważniejszy jest człowiek.
I w centrum naszych działań człowiek musi być dostrzeżony, niezależnie od jego wieku, niezależnie od jego potrzeb. Bardzo doceniając Państwa pracę, chciałabym jeszcze i jeszcze raz na Państwa ręce te podziękowania, gratulacje złożyć i proszę przekazać je wszystkim osobom, które razem z Państwem ten system tworzą, bo system tworzą ludzie. Mówimy tutaj o potrzebach najmłodszych mieszkanek i mieszkańców Sokółki. My przyjechaliśmy dzisiaj do województwa podlaskiego, żeby mówić o tym, jak duże są potrzeby właśnie tych najmłodszych. Jest 79 gmin, gdzie dostępu do opieki wczesnodziecięcej nie ma. Ja się bardzo cieszę, że możemy tutaj rozmawiać z panią burmistrz o tym, że te potrzeby rosną. I to jest taka tendencja, na którą zwracamy uwagę wszystkim włodarzom gmin, że jak się utworzy takie miejsca, to jest taka tendencja do tego, że rodzice się przekonują do takich form opieki, czy to żłobek, czy to klub, czy dzienny opiekun, i popularność, zapotrzebowanie na takie miejsca rośnie i każda moja wizyta w takim miejscu to jest potwierdzenie właśnie tej tendencji. Przyjechaliśmy dzisiaj też do Państwa, by powiedzieć, że program rządowy Maluch został wstrzymany, ale po to, żeby został zmieniony, by bardziej odpowiadać Państwa potrzebom. Chcieliśmy urealnić jego warunki, tak by mogli Państwo inwestować w infrastrukturę, która jest potrzebna dla małych dzieci. Dlatego zwiększyliśmy kwotę dofinansowania na tworzenie jednego miejsca z 36 tysięcy do 57 tysięcy. Dlatego pani burmistrz, mam nadzieję,
Brawo, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Pani burmistrz, mam nadzieję, że ten wniosek, który Państwo będą składać, zrobią to Państwo niezwłocznie. Wszelkie formalności zostaną zamknięte możliwie jak najszybciej, a my już niedługo będziemy mogli cieszyć się z zapowiedzi, na które czekają mieszkańcy, że taki kompleks, w tym wypadku przedszkolno-żłobkowy, w innych wypadkach jak w Białymstoku, nawet taki międzypokoleniowy, może powstać, bo potrzeby mieszkańców, mieszkanek są bardzo ważne. I bardzo ważne jest to, by wybierać osoby, które na te potrzeby są uwrażliwione, które są w stanie je zaspokoić i są w stanie dobrze administrować. Więc zapraszam serdecznie do pozyskania tych środków zewnętrznych, unijnych, by u Państwa powstały kolejne miejsca. Trzymam już za to kciuki i można powiedzieć, że wpraszam się, jeśli tylko będzie taka możliwość, żebyśmy zobaczyli się wtedy, kiedy taka inwestycja się rozpocznie i zakończy.